No już powoli kończymy, ale wy dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć załadunek tego nietypowego i dość dużego kombajnu. A dzisiaj ładujemy to. Duży co? Duży co? Pierwszy problem, jaki mamy, to ten drążek. Ten drążek pod spodem nam tu przeszkadza, żeby podłożyć pod oś i będzie trochę kombinacji. Zobaczycie po tym jakich. Wygląda to tak, że tymczasowo podnieśliśmy najpierw na tych klockach, potem podłożyliśmy tymczasowo te, a za chwilę będziemy kombinować tak, jak powinno być na stałe. No i tymczasowa wieża runęła. Na tych, na tych tymczasowych klockach podnieśliśmy wyżej do góry, założyliśmy podłogi i na podłogach zaraz jeszcze podłożymy to, tylko okazało się, że przestrzeń jeszcze trochę za mała i wózeczkiem podrzucimy to do góry, żeby wcisnąć klocek gumy i to będzie już na stałe. A te tymczasowe zdaje się zostaną też, bo będzie problem je wyjąć, więc nie będziemy wy-, wyciągać. Na dodatek mogą zostać, będzie nawet bezpieczniej. No i jak widzicie, osie są e, zwężone, całkiem do środka jest to wciśnięte i zwolnice ściągnięte, bo wszystko było za szerokie. I tak to wygląda już załadowane.